Witam was bardzo serdecznie z tej strony Zarki. Dzisiaj sobie pogramy oczywiście w Towerfalla. Kolejny raz. Tylko tym razem taki do- odcinek dodatkowy będziemy naprzemiennie robić. Teraz zrobimy Dark World. Dark World, no. no. Pyk i gramy. Drugi level, bo już pierwszy przeszedłem wcześniej, żeby zobaczyć, jak to się gra. No jest trudno, naprawdę trudno. Możecie sobie power-upy dodać, albo właśnie właśnie anty-power-upy. No ale dobra, nic sobie nie ustawiamy, po prostu begin. Dobra. Będziemy grać. O kurde. Co to jest? To jest jakaś woda, kwas. O kurde, no to ciężko się w to gra. Ty, ty, to te robaczki coś robią. Kurde. Ale to jest trudne. Jezu, jeszcze strzał nie mam. Okej, tu jest jedno z... Ostatnie życie mamy. O Jezu, strzału nie wziąłem, kurde. Ej, mamy strzał, okej. Tak, ten dodatek jest jednocześnie trudniejszy, jak i łatwiejszy, bo mamy coś takiego, jak możemy odnowić od rundy. Tak zwany continuous. O kurde. Coś tak próbuję walczyć, ale tak trochę niezbyt dobrze mi to wychodzi. O kurde, co to jest? No właśnie tutaj możemy zrobić opcję continue albo restart. Czyli albo zacząć od właśnie drugiej rundy. Myślę, że będziemy tak grać, ponieważ mamy przez to o wiele krótsze będą odcinki. Nie będziemy próbować po sześć razy tego samego. No nie zdołałem dwóch ustrzelić, no niestety. No to mam beznadziejnie. Strzały są. Mogę to rozwalić? No teraz nawet się już nie dowiem. Strzała.
Mm. Noż kurde, coś tam nie idzie. Coś tam bardzo, bardzo nie idzie. Dobra. O nie, tego nie lubię kryształa. Bardzo go nie lubię. Spokojnie. Spokojnie. Aha, zaklinował się. Super. Po prostu super. Dobra. Wezmę strzałę, ponieważ teraz będziemy mieli sześć strzał chyba. Tak, tak mi się wydaje. Nie, nadal trzy, kurde. <laughs> To źle mi się wydawało. Krótki. O nie, ci. O kurde. Jak ja ich szczerze i z serca nie znoszę. O kurde, ledwo co unikłem śmierci z ich rąk. Mm. Game over. No dobra. To gramy, gramy dalej oczywiście. Tylko od tej rundy kontynuujemy. Co to jest? Ej, inni przeciwnicy są. O nie, te krzaczory trzeba zabić od razu, bo właśnie, bo takie kwiatki wychodzą. Kurde, ich jest tutaj mega dużo. Jeszcze strzały nie mam, bo krzeczory mi blokują. Oho! Uuu, God damn it. Ej, ich jest tutaj za dużo. Uuu. Naprawdę mi jakoś nie idzie. Teraz mocno zaryzykowałem. Okej. Mamy dwie strzały. Dwie strzały. Tutaj są slimy. Nie gadajcie, że od glutka zginąłem. Kurde. No nic, to to jeszcze raz gramy.
Właśnie ten dodatek jednocześnie jest łatwiejszy i trudniejszy, no bo... Dobra. O nie, o kurde, nie mamy strzału na tego kryształa. Skrzydła, ale skrzydła mi nie dadzą nieśmiertelności. Ci. Dobra. O kurde, jak ten, ten kryształ jest wkurzający. Okej, gdzieś polazłem. Okej, nie mam, nie mamy strzału w ogóle. Nie mam w ogóle strzału. Jest bardzo źle. Tam jest strzała, idę po nią. Tam jest druga strzała, idę po nią. Dobra. Jest okej, jak na razie. Ta może do góry? Aha, to takie jakby trochę double jump. O kurde. Mało brakowało, kurde, abym... No nie! Tego nie znoszę. Kolegi. Tego kolegi nie znoszę. Właśnie dlatego. No nie, no kurde! Oni są zbyt... Zbyt overpower, naprawdę. Po prostu są zbyt overpower. Je trzeba od razu zabijać, kiedy tylko się je spotka. Nawet nie można myśleć o niczym innym. O kurde, no, no, no to się ubrałem. Ubranko. O kurde, ale oni przewidują przyszłość tak jakby, nie? Tak trochę. Dobra, zginął. Ktoś jeszcze tutaj żyje? Okej, miałem farta, naprawdę wielkiego farta. Mm, są tutaj gdzieś moje strzały, czy nie? Nie. Nie ma moich strzał. To idziemy. Trochę się poduczyłem gry, jak widać. Lekko, ale... O kurde. <laughs> Znów by mnie zabili. Dobra. Dostał. Łucznik. Dostał. Zauważyłem, że mogę się od ścian odbijać. I to tym razem nie przypadkiem. A... Ale mam strzał, o kurde.
O, dzięki ci, uniku. No, coś za coś. Dostał. Ale mamy strzał, kurczę, panowie, panie i, i panie. Znowu zapomniałem powiedzieć panie. Pano, i panie, no. Chociaż żadne panie mnie nie oglądają, chyba. Jeśli tak, to się cieszę. O, boss. O kurde. Co to za boss dziwny? To może w oko mam uderzać? Chyba w oko mam uderzać. Tylko że ja nie wiem jak. Tak, w oko miałem uderzać. O kurde, no to widzę twarda sztuka z tej pani. Ta, sam się zabiłem. Patrzcie. Właśnie w tym dodatku też są bossy. Bossowie? Chyba bossowie. To tak samo idzie? Nie. O kurde. Mm. Okej, zniszczony. Kurde, to jest trudne. Mega. No nie no, jestem genialny. Oficjalnie mogę się pochwalić moją genialnością. Genialnością? No, no serio! Ostatnią strzałę wystrzeliłem. W złym kierunku. Ostatnią moją strzałę. No było. God damn it. No, no jak? Dlaczego? Jak to się mówi, czego? Nie, wiem, że tak się... Tylko jedną strzałę mam. No, chociaż dobrze, dobrze wystrzeloną tym razem.
Ile ona ma życia? No to chyba jakieś żarty są. Mi się już życia kończą. No nawet jeszcze do połowy życia nie zginęła. Aha, potwory. Lepiej nie. O kurde. Ciekawe, czy jak otworzy to oko, to... Mmm. Kurde, ja nie mogę. Jakie to jest trudne. To jest po prostu trudne. Muszę w jak najszybszym czasie ją po prostu zabić. Nie chciałam, by do tego doszło, ale widocznie muszę. Aj, nie, nie da się dwóch. Muszę... O, udało mi się jakoś cudem. Idzie nam tak samo słabo jak wcześniej. O M G, co ja zrobiłem? Już. Już. No wreszcie, goddammit. O nie, ostatnie życie nam zostało. Znaczy, ostatnie dwa życia. A my dopiero jej połowę życia zjechaliśmy. Okej, udało nam się cudem. Naprawdę ogromniastym cudem. Ogromniastym? Ktoś tak jeszcze mówi? Noż kurde! Akurat mi wziął, stanął tu. Noż... Coś słabo celuje dzisiaj. Na tym bossie. Szczególnie na tym bossie. Jezu święty, no. Oh, God damn it. Kurde, no.
O Jezu, zawędrowałem przypadkiem. No ja nie mogę, jakby wskoczył specjalnie pode mnie. No ja nie mogę. Na serio nie mogę, nie żartuję, na serio nie mogę. To już mnie zaczyna przerastać. Jeszcze to mi spadło. Na łeb prawie. Ta, sam się zabiłem. Ta gra jest taka zła. Nie no. Dobra. Zaraz się wścieknę. I to będzie koniec. Wyjdzie na to, że pod koniec serii okaże się, że żadnego poziomu nie przeszedłem. Ani jednego. Ja wiem, że tak się stanie. Wiem o tym. Ja to przeczuwam, ale wiem. Jeszcze mam dwie strzały. O, akurat mi. Akurat mi po drodze. Dobra, jakoś tam idzie. Powoli, żmudnie, ale idzie. Ej, nam jakoś idzie, nam jakoś naprawdę idzie. O, no nie, kurde! Ja nie mogę. Ostatnia szansa, jak nie dam rady, to... No to nie dam rady, no to koniec odcinka znów. Znów. Już nie mogę się dobrze ustawić. Jeszcze źle to zrobiłem. Na początek już życie stracić, no Maciek, Maciek, coś ci nie idzie. Lekko mówiąc.
Kurde, akurat w to wpadłem. Jeszcze te latają. Jeszcze trudno wyczaić, jak to podejść. No nie, nie, uch, Jezu, ale miałem farta. To już nie wiem, bym co kontynuować, gdybym. No nie, no akurat, akurat kiedy stąd skakałem, naprawdę. Wiem, że nie lubicie mojego ględzenia i marudzenia, ale niestety taka jest prawda. Taka jest pra... Jezu, ale, ale jestem ledwo co wytrwały. Jakie przeżyłem w ogóle? Jak? To dla mnie zagadka życia. Dobra, to koniec odcinka. Zapraszam was na kolejne odcinki. Możliwe, że z Terrarii, może jeszcze z tego. Ale to jak na razie koniec moich kolejnych zmagań z tą grą. Więc co? Więc cześć!